Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnych Daily Newsach, tym razem z 3 marca 2019 roku. Zapraszam do oglądania. Pojawiło się trochę informacji na temat tego, jak będzie wyglądał ExileCon, czyli konwent dla fanów Path of Exile i po kolei. Będzie on miał miejsce w połowie listopada tego roku, oczywiście w Nowej Zelandii, gdzie istnieje siedziba GGG. Na konwencie możemy liczyć na zapowiedź wersji 3.9.0 oraz 4.0.0. ExileCon pomieści plus minus 1500 osób, a koszt biletów wyniesie $200. Będziemy mogli jednak kupić wejściówkę VIP, która zaoferuje dodatkowe atrakcje, m.in. obiad z producentami gry. Każdy uczestnik tego konwentu otrzyma specjalny prezent z item shopu gry. Cały ExileCon będzie transmitowany za darmo na Twitchu. Żadnych specjalnych biletów, tak jak te znane z BlizzCona. Wszystko fajnie, ale mam wrażenie, że GGG odrobinkę nie docenia swoich fanów. Tylko 1500 osób? Przecież w Path of Exile grają setki tysięcy i z pewnością więcej osób ma chrapkę na uczestnictwo w takim wydarzeniu. Jeżeli gracie w Atlas, który aktualnie tkwi w Early Access, to przygotujcie się na wipe'a na serwerach. Znaczy oczywiście mowa o oficjalnych serwerach. Tam czystka nadejdzie pod koniec marca, a wszystko z powodu wprowadzenia sporej aktualizacji, która będzie pierwszym kamieniem milowym dla gry. Deweloperzy uprzedzają zatem wszystkich wcześniej, a przy okazji przepraszają, ale zwyczajnie nie mają wyboru. Otóż zmiany w Atlas będą tak duże, że nie chcieliby, aby coś umknęło ich uwadze. Dlatego zdecydowano, że światy zostaną zrestartowane i będzie to najlepsze rozwiązanie. Na ten moment twórcy nie informują konkretnie, czego gracze mogą się spodziewać. Może wielorybów z nieba, samolotów wlatujących na statki, czołgów czekających na plażę? Niewykluczone. Wiemy również, że sporo błędów oraz exploitów zostanie połatanych, więc świeży start powinien wyjść wszystkim na dobre. Z rzeczy potwierdzonych pojawią się gilotyny i wykorzystamy łodzie podwodne. Przy okazji posiadacze Early Access Atlasa, którzy przetrwają wipe'a i będą grali dalej, otrzymają specjalny przedmiot kosmetyczny. Czyżbyśmy poznali datę startu pierwszego sezonu w Apex Legends? Wygląda na to, że tak, bo kilka dni temu, oprócz przecieku, który prezentował umiejętności oraz wygląd nowej postaci, czyli Octane, pojawił się również inny przeciek, notka dotycząca właśnie pierwszego sezonu, a także długo wyczekiwanej przepustki bojowej. Według tegoż wątku na Reddicie takowy sezon miałby wystartować 12 marca i faktycznie takie informacje się potwierdziły za sprawą serwisu Esports Daily. Rozmówca z Respawn, pozostając anonimowym, miał potwierdzić autentyczność zdjęć, a także datę startu właśnie tego wydarzenia. Tym samym na 99% 12 marca możemy spodziewać się właśnie tych rewelacji w aktualnie bardzo, ale to bardzo rozchwytywanym i gorącym Battle Royale'u. Diablo Immortal jest podobno gotowe i kto tak twierdzi? Oczywiście Chińczycy z NetEase, którzy są przecież współproducentami pierwszego w historii Diablo na telefony.
Z ich punktu widzenia produkcja już się zakończyła, Diablo Immortal jest gotowe do wypuszczenia na rynek. Nie ekscytujcie się jednak za bardzo, nie nastąpi to w tym lub w następnym miesiącu. NetEase czeka teraz na zielone światło od Blizzarda. To ich wspólne dzieło i zostanie wydane wtedy, kiedy obie firmy dojdą do wspólnego kompromisu co do premiery i daty rozpoczęcia testów. Tak czy inaczej, prędzej czy później gra trafi w nasze ręce, a wtedy dowiemy się, czy zainteresowanie tą mobilką jest tak niskie, jak mogłoby się wydawać. Kilka dni temu w Daily Newsach mówiliśmy o Cabalu, mobilnym Cabalu, a dzisiaj przyszedł czas na Silk Road Online również w wersji mobilnej. Skupmy się na tym, co gra będzie oferować. 5 marca rusza z zamkniętymi testami. Wystartowała już nawet wstępna rejestracja do gry i oczywiście chętnych nie brakuje. Aktualnie zapisało się ponad 360 tysięcy osób. Jest tylko jeden problem. Silk Road Mobile na samym początku ma być podobno dostępny wyłącznie dla mieszkańców Turcji oraz Egiptu, chociaż oficjalna strona jest anglojęzyczna, a poza tym podczas rezerwacji możemy wybrać Europę i Polskę, więc prędzej czy później Silk Road Mobile zostanie otwarty dla wszystkich. Na różnego rodzaju materiałach gra wygląda tak sobie, niemniej trzymamy kciuki, a wy możecie dać znać, jaka następna klasyczna produkcja ma szansę przebić się właśnie na smartfony i tablety. Komentarze są wasze. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował was najbardziej, no i do usłyszenia już jutro. Cześć!